Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play GTA Online. W tym odcinku jesteśmy przed budynkiem IAA. No i teraz idziemy sobie do kolejnej misji. Odsiecz. ULP. Odsiecz. Co będziemy robić, to się zaraz dowiemy. Najpierw jednak poziom trudny. Cała amunicja. Kamizelka pełna. Oto twoje nowe zadanie. Przykrywka naszej agentki została rozpracowana. Musisz ją odszukać i ewakuować. Będzie mieć przy sobie informacje kluczowe dla powodzenia tej operacji. Okej. Zaczynamy w pojedynkę. Strój tajniaka. Wywiadowcy. W sumie to chyba nie ma większego znaczenia. Niech będzie wywiadowca. Misja ULP odsiecz. Udaj się do garażu agentki Johnson.
Okay, here are your coordinates. Agent Johnson is our principal undercover asset in the Duggan organization. Now, her disappearance is a major threat to our investigation. I need you to track her down. She keeps a garage across town. Let's start there.
No, czyli tak jak już się dowiedzieliśmy z tego, co jest napisane, agent powtórzył dokładnie to samo, żeby jechać do garażu agentki, który jest gdzieś tutaj. O, tutaj. No i wchodzimy do środka. Jeden, drugi samochód.
Are you there? Have a look around. Anything that might tell us what happened to her.
Przeszukać garaż. No to co, chyba przejdziemy się po prostu dookoła przy każdej ścianie. Ale już widzę, że mamy chyba tylko skrzynki do przeszukania. Druga skrzynia. I chyba tyle. A tutaj dalej nic nie ma. O, coś tutaj jest. Dokumenty IAA, z tego co widać. Też nic nie ma. Tutaj też, o. Dokument. Właśnie widzę, że taki sam segregator jak tam. Znowu dokumenty IAA. Co tutaj jeszcze? Komputer jest. I można go przeszukać. No to zobaczmy, co tam w środku. Aha, nie działa. Genialnie. A, jeszcze jedna skrzynia jest. To może to nam załatwi sprawę.
Pusto chyba. Dokładnie pusto. No to co, przeszedłem przy każdej ścianie. Jeszcze tutaj jakieś pomieszczenie jest. Mam nadzieję, że otwarte. Jednak nie. To jeszcze pozostałe samochody w takim razie. Ten to chyba nie ma sensu przy nim w ogóle coś robić.
One possibility, if Agent Johnson was preparing for a journey of any kind, standard procedure mandates that she map out and de-risk the location in advance. And maybe check if she has any recent destinations on the GPS in her car.
Wsiąść do samochodu i zobaczymy, co jest w tym GPS-ie.
Bingo! Ha! See if you can find her.
No to poszukajmy tej agentki. Najpierw zobaczmy w ogóle, gdzie mamy jechać. Już wiedziałem, że były 3 punkty. Tutaj jest jeden. To może po kolei. Najpierw tutaj. Widzę, że jest najkrócej. I tam też sobie pojedziemy. Także jeśli nic się nie będzie dziać, no to widzimy się na miejscu.
As of now, Agent Johnson's recovery is considered a priority subtask in this operation. Standard remuneration package applies.
Jestem już na miejscu, przy pierwszym miejscu. I
Don't stop until you find her.
co, to jedziemy do drugiego miejsca. Skoro tutaj jej nie ma, no to drugie miejsce tutaj bliziutko. Na skróty. Aha, już słyszę strzały. Dobra. Okej. No to super.
Damn it, that doesn't sound good. <sighs> Start looking for Johnson immediately.
O, tu jeszcze kolega jest u góry. Dobra, resztę trzeba zdjąć jakoś. Sporo ich tu jest.
Dobrze. Skąd do mnie strzela? Skąd? Okej, jeszcze tutaj jest. No pokaż się. Nie wiem, czy oni się będą pokazywać cały czas, czy nie. Może poszukam ich.
Mareros, cúbranse, cúbranse.
Wow. Okej, okej. Tutaj ktoś do mnie wyszedł? Gdzie on jest? Nie, wydawało mi się. Ajajaj, no. Dobra, chyba tam trzeba będzie po prostu wejść. Dobra, zdjęty. Dobra. Skąd oni się tu biorą? Pewnie się będą pojawiać cały czas. Dobra, muszę tu jakoś dobiec. Okej.
Dobra. Kolega tutaj idzie jeszcze. Nie dojdzie niestety. Dobra. Czy to jesteś ty?
I need evac! Thank God. Did Bernard send you?
Did she just call me?
Dobra, idziemy.
Tell her that's a disciplinary matter.
We need to get out of here, now.
Okej.
Sit rep. We have two groups of hostiles, cartel soldiers, possible links to Marabunta Grande, and Duggan personnel. Both highly dangerous. They are hostile to each other and us. We need to evacuate this area and regroup stat.
Get her out of there. And remember, local law enforcement are not in the loop for this operation. You're on your own. Just don't get caught.
Zajęło to trochę, ale udało się wyjść żywym jakimś cudem.
Eyes on the road! Damn. I thought I was dead back there for sure. How the heck did you find me? Recent GPS locks in my car? That was good work. They told me I was heading to a deal. I figure it's business as usual. No clue they'd made me. I just had time to map it out, and the next thing I know, there's a black bag over my head. I think they were planning to sell me as leverage to the cartel. I don't know what the hell happened, but the deal went south, people started dropping left and right. You got there just in time. Shit. So are you new? I don't recognize you. <sighs> Thank you anyway. Just give me a second to get my shit together, okay?
Dobra, jedziemy z agentką do głównej siedziby IAA, czyli do centrum Los Santos. A po drodze pewnie jeszcze się tyle wydarzy, że...
So I'm guessing you're on the Duggan op? Let me tell you, this stuff goes deep. Way deeper than our models predicted. It's got Bureau written all over it. I was so close to putting it all together before my cover got blown. Anyway, here's what I can tell you. The Duggins are putting together some kind of next-gen computer software. That's how they're fixing the price of gas. This thing is exploiting backdoors everywhere, including the goddamn BAWSAQ data center. It's manipulating trade prices, supply, demand, shipment delays, rating agencies, public oversight mechanisms, you name it. It's even pushing panic buying using bots on social media. The Duggins already have most of the tech they need, and they're out to buy even more from the FIB's confiscated items. Whatever's going on, we need to move on it fast.
Ucieknij policji. No to chyba nic prostszego nie powinno być. Po prostu ich omijać.
We've got a lot of heat. Lose them now. We can't have local law enforcement all over this. I feel a little faint. Could you take me to the hospital? Debrief's gonna have to wait.
Zabierz agentkę do szpitala. Tam też się udamy teraz.
Thanks. Again, hopefully my intel fills in some of the blanks. I'm sure you'll get a copy of the mission report.
Good work today. Now, having successfully undertaken field work in temperatures of over 100 degrees, I'm giving you a direct order to take a shower before your next report for duty. But for today, that was some fine work, Agent.
Dobra, już jesteśmy praktycznie na miejscu i mam nadzieję, że to jest tutaj już koniec. Gdzie ten szpital? A, tutaj, dobra.
Thanks.
Dobrze, agentka dostarczona. A co ja mam robić dalej? Koniec. Misja zaliczona. 24K gotóweczki. 5000 RP. I na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!
All right, debrief. Agent Johnson's report indicates that the Duggins are leveraging some kind of hyper-advanced neural network to inflate gas prices. And from what the lab rats tell me, it's essentially an AI program capable of manipulating every aspect of the global oil market to their advantage. Yeah, restricting supply here, creating deficits there, delaying stocks, stoking panic buying. It's coming from every angle. That's why it's been so hard to trace. Now we have reason to believe that due to our recent actions, they're moving the tech to a more secure location. Let's intercept it and see what we can find. Report for duty.